Przyszłam, z, szczerze mówiąc, z, nie z jakimś konkretnym nastawieniem, ale stwierdzam teraz, że ktoś mi zrobił dużą krzywdę, pokazując mi tą neurografikę w inny sposób.
Witam.
Jestem bardzo zadowolona, że trafiłam właśnie, Marta, do ciebie, że nie mam spaczonej <laughs> jakiejś wizji tego, co tu się robi, że wiem, o co chodzi, tak? Bo szczerze mówiąc, to, na czym byłam, to w ogóle było jakiś chaos, tak? Zacznijmy od tego, że to był po prostu totalny chaos i, <clears throat> i nic z tego nie wynikało. Teraz y, bardziej mi się wydawało, że to będą po prostu rysunki i jakaś interpretacja tych rysunków, ewentualnie może coś mi się tam w gło-, w głowie zrodzi. Natomiast tutaj dwa dni, ja bym nie powiedziała, że to było dwa dni rysowania, tylko to było dwa dni pracy w mojej głowie. E, ciężkiej pracy, e, ciężkiego takiego prze-, przewartościowania, może nie do końca, ale takiego otworzenia różnych takich e, szufladek, które gdzieś tam były pozamykane. E, jakbym wam przeczytała temat ostatni, za głośno nie mogę mówić, bo mnie wsadzą do wariatkowa. Ten, który wyszedł ostatni, to było dokładnie brzmi, że chcę żyć tak jak mój pies. To jest w ogóle nieprawdopodobne, co, co tam się zadziało. <laughs> Ale g-, chodziło o, chodziło o taką wewnętrzną przemianę, z którą sobie nie dawałam rady. Nie daję sobie rady z planowaniem. Ja zawsze miałam życie poukładane od A do Z, z tak jakby z planowaniem na następne dwadzieścia lat. We wszystkie ścieżki w prawo, w, w lewo. Choroba zrobiła swoje i jest we mnie taka, był taki straszny konflikt, tak? Co dalej robić, jak nie mogę poplanować. No i tutaj ten ostatni mój rysunek, który pokazał też niesamowite, wszyscy widzieli jakieś piłeczki, widzieli kwiatki, a ja zobaczyłam łapki psa. I dopiero później zaczęło mi wszystko, pootwierało się to, co było tam gdzieś z tyłu i no i tak, także bardzo dziękuję, jestem naprawdę mega wdzięczna, że właśnie tutaj do ciebie, Marta, trafiłam, a nie do kogoś innego. E, robisz kawał dobrej roboty i, i teraz wiem, o co to wszystko chodzi. Także dziękuję bardzo, na pewno na tym nie poprzestanę, to już ja wiem, to <laughs> dziękuję.